Prince of Persia jest
Genialny.
po prostu świetny system walki i parkouru, genialne boss fighty, mechanika cofania i spowalniania czasu. Wow! Oraz zabijanie po cichu w dwóch tronach, czyli w trzeciej części serii. A gra posiada tych części pięć, z czego jedna to reboot, który jest uważany za najgorszą grę ever, a druga to nie. Po prostu nie.
W każdym razie
Dzisiaj powiem wam gry, które skopiowały, a raczej zainspirowały mechaniki z Prince of Persia. jeden. Assassin's Creed. Jest to gra, która jest o asasynach. Eee, Okej. Głównym bohaterem jest asasyn. Eee,
Boże, czy ty to widzisz?
No i co by tu dużo mówić, ta gra w zasadzie ma taki sam system parkouru, tylko trochę bardziej realistyczny, no bo w Prince of Persia nie był jakoś mega realistyczny, ale wracając, gra posiada zabijanie po cichu, system walki wręcz oraz nie posiada cofania i spowalniania czasu. Uff, chociaż tyle. Gra posiada czternaście części, z czego jedna, czyli Assassin's Creed Shadows, wyjdzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i uważana jest po trailerze za tragiczną i słabą grę, której fabuła jest równie gówniana co gameplay. Moim zdaniem Assassin's Creed jest dobrą grą, ale po Syndicate wszystko zaczęło się, to znaczy walić. Ale przejdźmy po prostu dalej. dwa. God of War. Boże, jaka ta gra jest świetna. Tylko szkoda, że Kratos w każdej części ma lekko zmieniony wygląd twarzy, ale pewnie się czepiam. No i gra przy okazji posiada taki sam styl i grafikę jak Prince of Persia. No nieźle, co za przypadek. A i zapomniałem o systemie walki, który jest trochę wzięty z Devil May Cry, trochę z Prince of Persia, no bo wiadomo, God of War w zasadzie to jest połączenie Devil May Cry i Prince of Persia w jedno, co jest dosyć ciekawym zabiegiem, no moim zdaniem fajnie to wyszło. A, no zapomniałem o jednym, w Prince of Persia jest mnóstwo zagadek i God of War też skopiował tą mechanikę, a raczej zainspirował ją, gdzie w God of Warze też mamy sporo zagadek, nie są one aż tak skomplikowane, ale jest ich całkiem sporo. Ale w Assassin's Creed na szczęście ich nie ma, więc chociaż tyle. A, i zapomniałem o jeszcze jedną rzecz, która w God of War jest absur-, absurdalnie wręcz zainspirowaną z Prince of Persia, mianowicie parkour. Jezu, parkour jest tak zainspirowany, że to jest szok. Serio, weźcie sobie to, porównajcie, bo to chyba w dzisiejszym odcinku gra, która <laughs> najbardziej się zainspirowała yy, Prince of Persia. Także no X D, tak można to tylko opisać. A my po prostu przejdźmy dalej.
trzy. Tomb Raider. Tutaj natomiast mało podobieństw, jedyne to bardzo dużo zada-, za-, Jezus. Jedynie to bardzo dużo zagadek oraz system parkouru dosyć podobny. Ale tak to ta gra nie różni się jakoś mega, no ale jest dosyć podobna, nie? No i to jedyna gra, jakiej nie przeszedłem w dzisiejszym zestawieniu. Chyba. Chyba. A, no i jeszcze Lara Croft, no po prostu zaje fajna bohaterka.
Hey yo, what the?
W sumie Książę Persji czy nie lepszy? X D, przejdźmy dalej po prostu X D. cztery. D M C Devil May Cry. Jest to reboot oryginalnej serii Devil May Cry, w którym postacie wyglądają zupełnie inaczej, fabuła jest zupełnie inna i postacie niby takie same, ale zupełnie inne. Jest to gra zainspirowana Prince of Persia, ale nie do końca, bo jest zainspirowany tylko pomysł na nią. A gra w zasadzie jest zupełnie inna, technicznie i mechanicznie. Gdyż coś takiego Ubisoft, czyli w zasadzie studio, które stworzyło Assassin's Creed i Prince of Persia, w zasadzie zrobiło reboot P O P, czyli Prince of Persia, i zainspirowało się tym Capcom i stworzyło D M C Devil May Cry w dwa tysiące trzynastym roku. A potem jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku zrobił to God of War, tylko że tam fabuła była dalej ciągnięta i podążała tą samą ścieżką, więc w zasadzie nic się nie zmieniło, tylko grafika i lekka stylistyka. No i mitologia oczywiście. Ma... A... A my dzisiaj kończmy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Cześć!